Witajcie, drogie kangusie.
Witam, witam.
Jestem już od pewnego czasu w domu.
Ale tańczy fajnie. Kurczę, to jednak ta nóżka chyba nie boli tak mocno, co?
Dzisiaj od rana mnie nie było w domu. Wróciłam dopiero tak późnym
Bo to nie jest A I, nie? To jest prawdziwa Ela tańcząca.
popołudniem, chyba około godziny osiemnastej, a teraz jest godzina dwudziesta trzydzieści osiem, także inaczej mówiąc za dwadzieścia dwie minuty godzina
Daj pierwsze dziesięć sekund na live. Nie, jest zbyt mocna.
dziesiąta wieczorem, dwudziestego drugiego kwietnia, wtorek. No niestety święta wielkanocne się skończyły, ale nie dla wszystkich, bo młodzież w szkole,
<laughs> Nie dla wszystkich, ponieważ w święta się pije, skończyły się święta, ja dalej piję.
młodzież szkolna w wielu szkołach miała dzisiaj wolny dzień. Ja się trochę dzisiaj przemieszczałam po Krakowie, musiałam,
Zdrówko? Zdrówko dobrze, dziękuję, że pytasz. A twoje?
prawdę mówiąc, jak na mnie wstać. No spałam z siedem godzin, ale prawdę mówiąc, to dla mnie było
Zazdro. Ale właśnie to, co na tym polega odpowiedzialność, nie? Yy, Że trzeba rano wstać, natomiast yy, fajnie. Patrzcie, nie, nie masz dziecka. Yy, Możesz spać sobie do, do której chcesz. To znaczy Ela ma, ale, ale nie ma.
trochę za mało, bym chętnie pospała ze dwanaście godzin. Czasem jak jestem zmęczona, to tyle śpię. W związku z tym teraz sobie zamierzam puścić film na Netflixie.
Ej, powiedzcie, co się zmienia po trzydziestym roku życia? Mam za dwa lata i trochę się, trochę strach, bo nikt nic nie mówi. E, jeśli mitycznie w głowie swojej e, uznasz, że ta trzydziestka jest faktycznie jakimś takim progiem, w którym zaczyna, zaczyna być, zaczyna się coś zmieniać, zaczyna być jakoś kiepsko, zaczyna być jakoś, nie wiem, gorzej, albo smutniej, albo bardziej przytłaczająco, tak będzie.
Dużo różnych spraw, obowiązków. Obejrzę sobie jakiś filmik i zamierzam
Dużo spraw i obowiązków, czyli tak, śpisz, nie jesz, pijesz, palisz i oglądasz sobie filmik. I wmawiasz ludziom, że masz obowiązki. Kurde no, żyć nie umierać.
iść spać dzisiaj wcześniej. W związku z czym, no myślę, że tak koło północy po prostu zasnę. Słuchajcie, ja dzisiaj jeździłam trochę po Krakowie, tam załatwiałam różne sprawy, ale nie
Mhm. Ja, ja chciałbym naprawdę, to, to jest moje marzenie, to jest moje patologiczne marzenie, moi drodzy. Chciałbym e, dowiedzieć się, jakie ona sprawia, jakie ona sprawy załatwia. Chciałbym, nie?
mam dla was żadnych zdjęć, filmów. Nie miałam czasu i na, nastroju
Kocham mieć... Aha, no dobra, chyba tak.
nic nagrywać, nie
Nie, stra... nie straszcie tą trzydziestką? No ja trzydzieści mam za...
było nic
Trzy. Za trzy miesiące będę miał trzydzieści lat, moi drodzy.
ciekawego dla was, a zresztą w tych miejscach, gdzie byłam i to, co
Nikt nie chce cię ukrzyżować na razie. Elegancka. trzydzieści pięć to kumulacja tego, co napisali wyżej. Boże jedyny.
robiłam, to nie chcę się z, z tym
Sprawy z policją, ewentualnie.
nikim dzielić, nie chcę o tym nikogo informować. Także
Zabawne, że informujesz dosłownie o najbardziej obleśnych y, Pikantnych, obleśnych, obrzydliwych szczegółach łóżkowych. Zabawne, że opowiadasz i pokazujesz i opowiadasz wszystkie prywatne rzeczy wszystkich, którzy przyjdą do twojego domu. Natomiast jeśli chodzi o te sprawy, które załatwiasz, to nigdy nie chcesz ludzi obarczać swoimi sprawami. Ciekawe. Ja myślę, że ona po prostu jeździ bez celu, albo siedzi w chałupie, albo jedzie, nie wiem, może w koszach po prostu grzebie. Jedzie swoim gawinowozem w ten sposób. Albo leży i nic nie robi dosłownie. I tak czeka do wieczora.
Także po prostu nic dzisiaj nie nagrywałam.
Ja teraz z lipca i teraz za trzy miesiące będzie trzydziestka. No ja trzydziestego lipca będę miał trzydzieści lat, moi drodzy.
Słuchajcie, niepotrzebnie weszłam wczoraj
Ja za rok dopiero. Ania, ty masz dwadzieścia dziewięć lat? dwadzieścia osiem? dwadzieścia dziewięć? Ania, ty jesteś rok młodsza ode mnie?
na podium. Dałam się namówić tutaj widzom. Niepotrzebnie, dlatego że
Ja wam powiem, że super się czuję po skończeniu szesnastki, bo jestem taki U W. Jeszcze dwadzieścia osiem. W sierpniu dwadzieścia dziewięć. Ja myślałem, że jesteś starsza ode mnie.
no trochę święta wielkanocne były dla mnie z powodów rodzinnych, o których trochę wiecie,
Te powody rodzinne w sensie z córką? Czy co?
smutne w pewnym sensie. No nie byłam w najlepszej kondycji i to podium nie za bardzo wyszło.
Powiedz mi, kiedy byłaś. Leży i pachnie, bym powiedziała, ale przypomniało mi się, że to Ela. No w sumie ta.
Kurczę, dzwonią mi te powiadomienia, zaraz schowam ten drugi telefon pod poduszkę, żeby, żeby mi tutaj nie dzwoniło, bo nie wycieszyłam, a zawsze
Nie wiem, czy dziękować. Nie, nie, po prostu tak, wiesz, no jakby nic o tobie nie wiem, nie? Więc, więc po prostu myślałem, że, że jesteś starsza ode mnie. Leży i pleśnieje. Czy się obrazić? Nie, no nie obrażaj się. Nie obrażaj się tam.
jak coś nagrywam, to są dzwonki. Słuchajcie, to była dobra decyzja, żeby trochę tutaj przystopować z tymi występami na żywo, bo nie wychodzą mi.
Że mieć problemy rodzinne, najpierw trzeba ją mieć. No to jest prawda, to jest akurat prawda. Święta prawda.
Jestem cały czas poddenerwowana, przemęczona.
Bartłomiej, bardzo dziękuję.
Jakoś to wszystko mi nie wychodzi. W związku z tym w środę na razie nie zrobię podium ani głosówki, bo była wczoraj i nie byłam w najlepszej formie, więc wątpię, żebym do środy się zregenerowała. Co do piątku, to zrobię live'a na Kiku wieczorem, jak zwykle, w stałych godzinach,
Ja po prostu mentalnie już się urodziłem jako emeryt. <laughs> Rozumiem, rozumiem.
po godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści do około pierwszej w nocy. Co do niedzieli, to zobaczymy, bo jeżeli nie będę miała siły, to nie zrobię nic.
Młody dzik jesteś. Ja dwudziestego dziewiątego kwietnia trzydzieści siedem będę miał, bo rocznik osiem osiem. A, rozumiem, rozumiem.
I na razie też nie planuję na TikToku żadnego live'a,
Nie planuję live'a. Jest dwudziesty, tutaj audiolog dwudziestego drugiego kwietnia, natomiast mamy dwudziestego czwartego kwietnia i już ma jednak tego, tego live'a na TikToku.
Bo też jakoś
Ja się nie mogę doczekać, aż będę miała siedem trzydzieści pięć, bo będę wtedy brać ślub. Z kim?
nie mam ochoty natchnienia. Poza tym, prawdę mówiąc, mam trochę
Za dwa lata czy za trzy lata?
takiej pracy na komputerze, więc na razie sobie robię przerwę. Wtorek, środa, czwartek, piątek.
Przerwę. No nie, no wiadomo, trzeba zrobić troszeczkę odpoczynku.
Czwartek, piątek. Od internetu. Czyli tak, no przepraszam bardzo, jeśli tak nie byłam wczoraj w najlepszym humorze. Postaram się mieć trochę lepszy nastrój. Dzisiaj jak się przemieszczałam po Krakowie, to prawdę mówiąc nie czułam się najlepiej, ale tam pomalowałam się, ubrałam się ładnie
Eee, Ela, a jak myślicie? E, jak myślicie, moi drodzy, dlaczego Ela y, mogła na spacercu czuć się troszeczkę niewyraźnie?
i dobrze zrobiłam, bo w różnych miejscach mnie widzowie porozpoznawali.
I w różnym stanie?
To chyba jest zasługa tego TikToka, wydaje mi się, że zaczęłam na tym TikToku się pojawiać.
dziewiętnastego piątego trzydzieści osiem jest git, no to będziemy śpiewać sto lat.
Niektóre osoby podchodziły, inne gdzieś tam z, z daleka mnie obserwowały.
Procenty liczyła? Obserwowały, czy nie podejdziesz do nich, żeby wyrzucić trochę kasy.
Z tym, że byłam no, z pięć godzin przemieszczałam się po Krakowie i dosyć daleko byłam, bo byłam dzisiaj na półno- w północnej części Krakowa i, i na obrzeżach, także kilkanaście kilometrów od mojego domu na północ, dosyć daleko. Moi drodzy, drogie kangusie kochane, życzę spokojnej nocy, miłego wieczoru, albo odwrotnie, miłego wieczoru, bo wieczór trwa, i spokojnej nocy, bo noc dopiero
pięć trzydzieści. Przed nami jeszcze cztery i pół minuty, a już się żegna. trzydzieści cztery lata. To wy same młode byki jesteście.
przed nami. Dziękuję bardzo moich administratorów za wsparcie i pomoc. Przepraszam, że wczoraj mi trochę nie wyszło, nie trzeba było się łączyć. Jak, jak mam
Przepraszam, zapomniałem, że ona nie umie liczyć. Nie no, umie liczyć na e, litość ludzi najbardziej.
ciężki dzień i czymś się martwię, to jest sto procent pewności, że live, podium i wszystko, za co się zabieram, mi
To jeszcze tak z dziesięć razy się zdążę pożegnać? No w sumie tak.
nie wyjdzie. Także najlepiej nic nie robić. W każdym razie, jeśli chodzi o występy artystyczne.
Nic nie robić. E, aha, jak trzydzieści cztery to młode byki, a ja trzydzieści jeden i stara dupa. No bo stara baba nigdy nie będzie taka stara, bo stary chłop nigdy nie będzie taki stary jak stara baba.
Zapamiętaj to sobie, koleżanko.
Dlatego jak tak, jak się zdarzy, że będę miała zły humor, to po prostu będę
Ona liczy po pół, ona liczy po pół litra.
zmieniać dni tych live'ów,
Ty gadasz, Mati, co prawdę, ku... Mówię, tak, prawdę.
bo naprawdę tego nie można robić na siłę. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że mam jakieś stałe dni tych live'ów, bo planuję je z wyprzedzeniem, a potem coś się dzieje i nie mam natchnienia do występowania. A no trudno jest przewidzieć kilka dni wcześniej, jak się
Ja w twoim wieku miałem czterdzieści? Nie no, ja wiem.
człowiek będzie czuł. Moi drodzy, na razie kończę to nagranie, długo jakoś tutaj nie
O, drugi raz się żegna. Dobrze, dobrze, liczymy, liczymy, już dwa razy.
będę wam zawracać
trzydzieści osiem powie... Nic nie mów, człowieku, Małgorzata.
głowy.
Daj spokój.
Chciałam tylko powiedzieć, że nie mam żadnych nowych zdjęć, nagrań. Jak coś fajnego przyjdzie mi do głowy, to wam coś tu wkleję, napiszę.
Mhm. Ej, z, z czego ona żyje, ty? Ona sobie zrobi dwa live'y w tygodniu. Kiedyś jeszcze, kiedyś jeszcze tak. Kiedyś jeszcze faktycznie było tak, że wiesz, że ona live'owała praktycznie codziennie. I praktycznie codziennie y, kasy jej od groma spływało. A w tym momencie to jak ja będę mieć zły humor, to zmienię dni pracy. Też nie zawsze mam nastrój. No widzisz. Ela bawi i uczy, nie? I chleje jeszcze.
Zobaczymy. Obejrzę
Małgorzata, trumnę już masz, bo według Matiego to już powinnaś mieć. Ale ja nie mówię o wszystkich kobietach. Rozumiesz mnie? Rozumiesz czy nie rozumiesz mnie? Nie wkładaj w moje usta słów, których nie powiedziałem, koleżanko.
sobie teraz ten film na Netflixie. Jak się skończy ten film, to jeszcze sobie tutaj do was zajrzę.
O. Wszystko.
Czyli zacznę oglądać ten film tak koło godziny dwudziestej pierwszej, dwie godziny, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, no to po dwudziestej trzeciej, około dwudziestej trzeciej trzydzieści na chwilę zajrzę, o północy zamierzam iść spać. I co
Ela coś cię przerywa.
tam ciekawego w ogóle powiedzieć, co słychać dzisiaj? Chyba sporo
O, co, pamiętajcie, co złego to nie ja, trzymajcie się, cześć i bajo. No i co tam jeszcze powiedzieć Ance Mony ciekawego? <laughs>
ogólnie. Wszyscy chyba się bardziej
Ale zajebiście, nie? Bo to, co ona tutaj mówi, to nie jest wycinek z live'a, tylko ona, yy, ona to jest ciąg jej rozmowy. To znaczy ciąg jej głosówki. Ona trzeci raz się żegna, po czym mówi, no i co tam u was słychać? I czeka na odpowiedź. Czajcie, że była w takim stanie, że myślała, że ktoś jej odpowie.
zajęli jakby rzeczywistością, bo po świątecznym lenistwie nazbierało się trochę zaległości spraw, które trzeba było dzisiaj być może załatwić,
A po tym pięćdziesięcioletnim yy, lenistwie, to co?
chociaż tak jak przypuszczam, niektórzy jeszcze mieli wolne. Bardzo was lubię, jesteście kochani. Dziękuję bardzo za wszystko.
Papa?
Przepraszam, jeśli was czasami zawodzę, postaram się poprawić.
Za, zawsze zawolisz.
Cały czas się staram, im bardziej się staram, tym gorzej mi wychodzi, ale w końcu może wyjdzie.
Dokładnie. Śmiejcie się, śmiejcie. Shira, zdążyłem przeczytać.
To, że nie wychodzi staranie, nie jest przesłanką do tego, żeby zaniechać tego starania.
Zaniechaj.
Powiedzmy tak naukowo. Czyli i mówiąc
No to ja zbajerowałem studenta. Wziął cię na tył. To on cię zbajerował metodą na wnuczka.
moim językiem, to, że nie wychodzi nam to, że się staramy, to wcale nie znaczy, że mamy przestać się starać.
No przestań.
Bo czasami nie chodzi o rezultat, tylko y, o wynik jakiegoś meczu, w którym startujemy w naszej życiowej rozgrywce, ale chodzi o to, żebyśmy w ogóle do tej rozgrywki
Nawet lewy nie chciałby ci strzelić gola.
podeszli, a wcześniej się przygotowali. A wiadomo, że nie zawsze wszystko się udaje. Dobrze, no to ja potem się odezwę, no to tyle słów ode mnie, uszy do góry, ogonki do góry.
Chciałbym czasami móc tak zakrzywić rzeczywistość jak ona, szczególnie przed skarbówką. Boże jedyny. Przecudowne by to było.
Uczeszcie futerka, umyjcie ząbki przed snem.
Ela, nikt ci nie wierzy.
Gangusie się myją tylko raz w tygodniu, także
Ty śmierdzielu, nie?
nie musicie się kąpać, pozwalam się wam nie myć. Bo futro się niszczy
O którym ona dokładnie futrze mówi? Futerko w sensie?
od wody chlorowanej i za dużo chemikaliów,
Mati, nie zadawaj pytań, na które nie chcesz usłyszeć odpowiedzi. No. To jest dar i przekleństwo, nie?
jakichś szamponu. Gangusie tylko raz na tydzień potrzebują się kąpać, także
A śmierdzielu, zamknij się już.
jeśli się kąpaliście wczoraj, to spokojnie do piątku możecie poczekać sobie.
O boberze.
Akurat futerko się fajnie natłuści, będzie takie błyszczące,
Two beavers are better than one. E, w sensie, że smalec na włosach, tak?
a nie takie suche. <laughs>
<laughs> Jestem brudasem i śmierdzę.
Dobrze, gangusie gremlinsowate. No to pa, yy, będę w kontakcie, pa, pa.
No.
Pozdrawiam serdecznie.
Ale bym zaczął bluzgać, nie?
Dziękuję za wysłuchanie wiadomości.
Mam ochotę wcisnąć sobie gałki oczne.
Od razu się rozweseliłam, jak dla was coś nagrałam.
Dobra, zamknij ryj już, bo nie wytrzymam. O Jezu, przynajmniej byłem od krok od tragedii. Mogliby o mnie dokument na Discovery nagrać. Krok od tragedii.